Agnieszka Orzech, dyrektor Warsztatu Terapii Zajęciowej Polskiego Związku Niewidomych w Słupsku. Nasz warsztat terapii działa w strukturach Polskiego Związku Niewidomych, ale nie oznacza to, że do placówki przyjmujemy tylko osoby niewidome i słabowidzące, ale mamy osoby z różnymi dysfunkcjami, z autyzmem, niepełnosprawnością intelektualną, ruchową, słuchową i przede wszystkim z niepełnosprawnością sprzężoną. Mamy pod opieką 50 osób, to są osoby zarówno z miasta Słupska, jak i z powiatu. Żeby dostać się do naszego warsztatu, trzeba mieć orzeczenie o niepełnosprawności z zaznaczonym czwartym punktem wskazanie do terapii zajęciowej tak. Placówka funkcjonuje od poniedziałku do piątku, ponieważ jesteśmy placówką wsparcia dziennego. Działamy w godzinach od 7 do 15. W warsztacie prowadzimy, jak nazwa placówki wskazuje, tak zwaną terapię zajęciową i to się odbywa poprzez taką pracę w grupach pięcioosobowych, zwanych potocznie pracowniami. My tych pracowni mamy 9. To jest pracownia plastyczna, rękodzielnicza, florystyczna, włókienniczo-dziewiarska, techniczna, poligraficzna, dekoratorsko-moderatorska, gospodarstwa domowego, potocznie zwana kulinarną, kuchnią oraz pracownia w tej chwili edukacyjno-artystyczna, ale ta pracownia edukacyjno-artystyczna jest przebranżawiana na pracownię porządkowo-remontową, ponieważ staramy się odchodzić w tej chwili od takich pracowni stricte artystycznych, plastycznych, ponieważ mamy ich sporo, a staramy się tworzyć pracownie bardziej użytkowe. Chcemy wychodzić również na zewnątrz, świadczyć usługi, no właśnie chociażby porządkowe, remontowe, nie tylko tutaj na terenie placówki, ale również poza placówką. U nas generalnie odbywa się rehabilitacja zawodowa i społeczna. Jeżeli chodzi o rehabilitację społeczną, no to są różnego rodzaju nabywanie umiejętności społecznych poprzez treningi. Realizujemy m.in. trening ekonomiczny, w ramach którego podopieczni otrzymują tak zwane kieszonkowe i później wychodzą na zewnątrz na różnego rodzaju zakupy, ale jeździmy też na wycieczki, uczestniczymy w różnych akcjach lokalnych, tak naprawdę współpracujemy zarówno z samorządem, ale współpracujemy też z sektorem przedsiębiorczym, no i również z organizacjami pozarządowymi, ponieważ sami funkcjonujemy w strukturach organizacji pozarządowej, z wszystkimi instytucjami, z instytucjami kultury, edukacyjnymi, bo prowadzimy na przykład zajęcia, takie warsztaty dla młodzieży, dla dzieci ze szkół. Także tutaj działamy wewnątrz, ale też wychodzimy na zewnątrz. Natomiast jeżeli chodzi o tą rehabilitację zawodową, no to przede wszystkim naszym takim celem podstawowym jest to, aby jednak osoby kierować do pracy, co nie jest oczywiście łatwe. Natomiast jeżeli Realizujemy to poprzez praktyki zawodowe, które polegają na tym, że nasi instruktorzy w ramach tutaj godzin pracy placówki wychodzą z podopiecznymi do zakładów pracy, gdzie się odbywają praktyki zawodowe, gdzie są przyuczeni do wykonywania konkretnych zajęć na konkretnych stanowiskach. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, jeżeli zakład pracy jest otwarty, a nasi podopieczni się przyuczą, no wówczas dochodzi do zatrudnienia. W 2021 roku udało nam się skierować do zatrudnienia na rynek pracy 3 osoby. Także to jest taka dobra liczba. Początkowo osoby są kierowane do konkretnych pracowni na podstawie swoich zainteresowań. Natomiast później w zależności od... Jest tak, że jest tak zwana rotacja i osoby przemieszczają się między pracowniami, między tymi grupami po to, żeby zobaczyć rzeczywiście, w jakim zakresie najbardziej się sprawdzają, które umiejętności są na tym pierwszym miejscu najlepiej rozwinięte. To wszystko się dzieje pod kątem takiego zatrudnienia później też, żeby wiedzieć te mocne strony, żeby uczestnika określić. Każdy ma szansę być w każdej pracowni. Oprócz tych zajęć w pracowniach odbywa się rehabilitacja z fizjoterapeutą. To są zajęcia dedykowane dla wszystkich. Ta potrzeba rozwoju ruchowego jest bardzo duża, bo no nie może być mowy tutaj o tej samodzielności, jeżeli osoba jest mało sprawna ruchowo, mało mobilna. Natomiast są też zajęcia z psychologiem, to są zajęcia zarówno indywidualne, jak i grupowe. Są również zajęcia z doradcą zawodowym, zajęcia z pedagogiem specjalnym. I ponieważ jesteśmy placówką, która jednak funkcjonuje przy Polskim Związku Niewidomych, mamy takie zajęcia bardzo specjalistyczne dla osób z dysfunkcją wzroku. To są zajęcia z zakresu nauki orientacji przestrzennej, poruszania się z białą laską. To są zajęcia z nauki Braille'a, ale duży nacisk też kładziemy i to już są zajęcia dla wszystkich, to są takie zajęcia z zakresu poznawania nowych technologii, wykorzystywania różnego rodzaju urządzeń, aplikacji w życiu codziennym, które są bardzo przydatne. Rzeczywiście te nowe technologie, no to jest ogromny przeskok, jeżeli chodzi o samodzielność, ponieważ chociażby za pomocą aplikacji, które są bezpłatne i które mogą być w zwykłym smartfonie, możemy rozpoznawać kolory, możemy rozpoznawać banknoty, możemy sprawdzać, czy światło jest zgaszone, czy jest zapalone. Możemy mieć nawigację, która pozwala nam się przemieszczać. W każdym praktycznie smartfonie i komputerze jest w tej chwili tak zwany screen reader, czyli czytnik ekranu, który czyta wszystko to osobie niewidomej, wszystkie treści, które znajdują się na ekranie. A na przykład jeżeli chodzi chociażby o osoby, które mają problemy z komunikowaniem się, są różnego rodzaju urządzenia, które pozwalają mimo tego braku tej mowy werbalnej komunikować się z otoczeniem.